Dzisiaj chcę zwrócić Waszą uwagę, jak inaczej może wyglądać ta sama stylizacja, gdy wybieramy innego rodzaju obuwie. Zobaczcie, tak jest bardziej, wiecie tak, sportowo, luźno i wygodnie, ale także bardziej stylowo i bardzo fajnie wtedy po prostu można to komponować do pracy z większą torebką, tak jak nam wygodnie. Podczas gdy jeśli zakładamy tutaj szpilkę i też może być, zobaczcie, z malutką taką torebką i już wygląda to jako taka bardziej wyjściowa opcja. A tak naprawdę mam na sobie to samo ubranie. Zobaczcie, jak dodatki mogą wpływać na to, jak wyglądamy w bardziej wyjściowy sposób, czy może bardziej codzienny. I tak naprawdę powiem Wam, że możecie robić taką opcję, jaka jest dla Was bardziej wygodna i dostępna, w zależności też od pogody, ponieważ można na przykład dojechać do pracy w ten sposób, w takich oficerkach, a w pracy, jeśli możecie oczywiście,